Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się przy przystanku osiedle Dywizjonu trzysta trzy przy ulicy Steli Sawickiego. Jakiś czas temu do tablicy dzielnicowej, która znajduje się obok mnie, ktoś wrzucił pytanie, dlaczego nie zatrzymuje się tutaj autobus linii pięćset siedemdziesiąt osiem. Kartka ta została wyciągnięta przez jednego z członków Rady Dzielnicy i takie zapytanie zostało skierowane do Zarządu Transportu Publicznego. W odpowiedzi czytamy, że linia pięćset siedemdziesiąt osiem jest linią przyspieszoną i nie może zatrzymywać się na każdym przystanku, co jest jakby zrozumiałe. Urzędnicy zaproponowali, aby mieszkańcy naszego osiedla korzystali z przystanku przy ulicy Wiślickiej. My za chwilę pokażemy, jak wygląda dojście do tego przystanku. Teraz idziemy jedną z dróg od strony przystanku osiedle Dywizjonu trzysta trzy w stronę Wiślickiej, w stronę przystanku Wiślicka. Jest to jedna z dróg, którymi mieszkańcy mogą dojść do tego przystanku. Idziemy w tej chwili wzdłuż tych ekranów akustycznych, które, które mają za zadanie ograniczenie hałasu mieszkańcom od strony ulicy Steli Sawickiego. Za chwilę dojdziemy do schodów, które będą drugą drogą, którą mieszkańcy mogą dojść do tego przystanku. Jesteśmy w tej chwili przy drugiej drodze, którą mieszkańcy mogą udać się do przystanku Wiślicka. Jak Państwo widzicie, schodzę bardzo powoli, ponieważ te strony są bar-, te, te schody są bardzo wyboiste. I nie ukrywajmy, stanowią bardzo duże wyzwanie dla osób starszych, dla matek z dziećmi, dla rowerzystów, żeby to, tą różnicę wysokości terenu pokonać. Jak w jednym z pism przyznali sami urzędnicy, ta różnica poziomu sięga tutaj mniej więcej pięciu metrów. Mam nadzieję, że operator w tej chwili pokazał to Państwu i że Państwo to widzicie, jak duża jest różnica i jak te schody są strome. Tutaj za chwilę też Państwu pokażemy, że wcale stan techniczny tych schodów nie jest dobry, tak jak piszą w swoim piśmie urzędnicy. Ze schodów Widać pręty zbrojeniowe. Ja teraz cofnę się troszeczkę wyżej i spróbujemy pokazać Państwu pręt, który na sztorc stoi przy prawej krawędzi pod barierką. O, jesteśmy tutaj. Nie wiem, czy mój operator da radę najechać na to miejsce. Ja spróbuję tego pręta do przodu wygiąć, żeby Państwo go zobaczyli. To jest właśnie ten pręt, który z tych schodów sterczy. I to zdaniem krakowskich urzędników jest dobry stan techniczny schodów.
Schody, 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 jak w Casino de Paris. Schody wyjść nie mogą z mody. Widz o schodach z rewii śni. Schody, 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 jak na filmie z Hollywood. Nie mogą schody wyjść nigdy z mody, najtrwalsza to z wszystkich mód.
Nawet Chińczyk, nawet Pers, mnich co w swej pustelni kisł, widząc schody pełne gers, woła brawo, krzyczy bis! Krzyczy bis, krzyczy bis, krzyczy bis! Schody, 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 jak Casino de Paris.
Schody wyjść nie mogą z mody, widz o schodach z rewiśni.
Schody, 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 jak na filmie z Hollywood. Nie mogą schody wyjść nigdy z mody, najtrwalsza to z wszystkich mód. By frekwencja z entuzjazmu wpadła w trans. Prócz autorskich piór konieczne pióra w pupie, a bez schodów, proszę pana, nie ma szans. <laughs> Zapisałem! Jeszcze dzisiaj schody kupię!
Schody, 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 schody. Schody, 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 schody. Schody, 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 schody. Och, jak w Casino de Paris. Nie mogą schody wyjść nigdy z mody, najtrwalsza to z wszystkich mód.
Nie mogą schody wyjść nigdy z mody. Najstarsza to, najtrwalsza to
Najtrwalsza to, najstarsza to
z wszystkich.
Stoimy teraz pomiędzy schodami, które przed momentem Państwu pokazywaliśmy, a ścieżką, która jest alternatywą dla dojścia mieszkańców do przystanku przy ulicy Wiślickiej. Niestety projekt, który chciał wykonać tutaj Chodnik został przy-, przez urzędników odrzucony, także mieszkańcy dalej chodzą po błocie. Jak Państwo widzicie, ruch jest znaczny na tej ścieżce. Y, Powstał jej drugi ślad, czyli mamy już jakby ścieżkę dwupasmową. Prosiłbym może operatora, gdyby mógł najechać na to miejsce i nam je pokazać. Tutaj, proszę Państwa, mamy bardzo wysoką e, skarpę, na której e, zostały te schody wykonane i rzeczywiście może być problem, żeby tu jakoś tę stromiznę złagodzić. Natomiast tutaj, jeżeli spojrzymy na tą ścieżkę, jest dużo łagodniej i naprawdę można by tędy takie dojście do przystanku zaprojektować. Trzeba tylko chcieć i tą potrzebę mieszkańców dojrzeć. Z osiedla Dywizjonu trzysta trzy dla strony D trzysta trzy Sebastian Kolemba, telewizja B W I P.